W tym roku na targach w Poznaniu I T M mogą Państwo zobaczyć drukarki Formlabs oraz Stratasys. Jedną z nowości jest drukarka, e, stojąca za mną z serii J pięć. Jest to dokładny model MediJet od Stratasysa. E, daje ona możliwość otrzymywania wydruków pełnokolorowych, pełnomateriałowych, e, łączonych w jednym procesie wydruku, e, co daje w pełni realistyczne modele. Branże korzystające z tego typu wydruków to przede wszystkim, e, branża medyczna, branża dentystyczna, e, szeroko pojęty przemysł, wzo-, wzornictwo przemysłowe oraz, e, design. E, Kolejną z nowości jest, e, druk trzy D na tkaninach, obuwiu lub też akcesoriach luksusowych. Daną tkaninę nakładamy na stół roboczy, na niej wykonywany jest wydruk również pełnokolorowy, pełni materiałowy, e, dający możliwość tworzenia unikatowych projektów, e, co otwiera drogę do branży modowej. Obserwujemy coraz większe zainteresowanie drukiem trzy D w różnych branżach. Powstają coraz to nowe materiały, e, ale też, e, technologie, które pozwalają na, mm, wykorzystanie druku trzy D nie tylko do szybkiego prototypowania, ale też niskoseryjnej produkcji, tak jak właśnie urządzenie Formlabs Fuse One, które daje możliwość drukowania wielu modeli w jednym procesie wydruku. Jest to technologia S L S, spiekania proszków poliamidowych, e, które mogą służyć jako element finalny.
Firma I T A zajmuje się dostarczaniem rozwiązań pomiarowych i usług pomiarowych. W tym roku postaraliśmy się przywieźć prawie wszystko, co mamy w ofercie. Zaczynamy od skanerów trzy D, maszyny wytrzymałościowe, maszyny optyczne do mierzenia długości kąta, pomiar chropowatości, skanery elementów obrotowych. W drugiej części stoiska mamy dział narzędziowy, gdzie prezentujemy narzędzia do obróbki, czy to frezami, czy też płytkami skrawającymi. Pierwszy raz pokazujemy na targach oprogramowanie Digital Surf. Te rozwiązania, patrząc na strukturę naszych klientów, sprawdzą się i w małej, prostej firmie, i w dużej korporacji. To wszystko zależy od tego, jakie są potrzeby naszych klientów. Staramy się dostosowywać, jesteśmy elastyczni i faktycznie dostarczamy urządzenia od prostych narzędziowni po duże korporacje, gdzie nasze produkty znajdują się w liniach produkcyjnych. Na naszym stoisku możecie Państwo zobaczyć proste urządzenia pomiarowe, ale też zaawansowane urządzenia takie jak tomograf komputerowy czy skaner trzy D, gdzie możemy mierzyć pełne geometrię, robić inżynierię odwrotną, czyli takie bardzo zaawansowane rozwiązania.
Firma B trzy D zajmuje się sprzedażą drukarek trzy D przemysłowych, jak i skanerów trzy D przemysłowych oraz szeroko pojętymi usługami inżynierii odwrotnej. Zajmujemy się sprzedażą oraz wdrożeniami skanerów trzy D marki Scantech oraz drukarek trzy D marki Intamsys. W tym roku ma premierę drukarka Intamsys FanMat Pro czterysta dziesięć. Charakteryzuje się wysoką temperaturą tutaj ekstrudera, która może osiągnąć pięćset stopni. Ma dwa ekstrudery, chłodzenie wodą, aktywnie grzaną komorę do dziewięćdziesięciu stopni. Jeśli chodzi o skanery, też ma premierę w Polsce model skanera TrackScan. Jest to model, który nie wymaga oklejania punktów referencyjnych na skanowanym obiekcie, jak i również ma możliwość tak zwanego dynamicznego skanowania, czyli możemy tym obiektem ruszać w trakcie skanowania. Wystawiamy się, bo chcemy pokazać klientom, że jest alternatywa dla obróbki skrawaniem, że można zastąpić elementy, które są wykonane z aluminium, spokojnie elementami, które można wydrukować na drukarce trzy D z takich materiałów jak P I C.
W tym roku pokazujemy automatyzację, którą w sumie celebrujemy, ponieważ minęło dziesięć lat, od kiedy instalujemy te systemy w Polsce. I właśnie tutaj to przedstawiamy, to rozwiązanie w najnowszej wersji. To jest automatyczny skaner, który dostarczamy z bardzo zaawansowanym oprogramowaniem i charakteryzuje się tym, że jest bardzo prosty w obsłudze, czyli rozwiązanie pod operatora, człowieka na, na linii, który wkłada po prostu część i naciska przycisk. Nasze rozwiązanie możemy dostarczyć z dowolnym robotem według wymagań klienta, ale Scanbox jest jako produkt, więc to czas dostawy jest wiele szybszy niż jeśli byśmy musieli robić nowe konfiguracje. Możemy również zobaczyć produkty, które oferujemy wspólnie z firmą Zeiss i to są tomografy komputerowe dostarczane z naszym oprogramowaniem, jak i również produkty z Hands-on Metrology, czyli mobilne skanery przenośne. Tomografy przede wszystkim w przemyśle przetwórstwa tworzyw sztucznych, gdzie możemy zajrzeć do środka, możemy różne cechy zmierzyć, możemy wady wewnętrzne, jak i również odlewnictwo. Jest bardzo ciekawym rozwiązaniem dla odlewnictwa, żeby wyłapać wady wewnętrzne i, i pomierzyć cechy wewnętrzne. Wiadomo, mamy różne kanały, żeby dotrzeć do klientów, ale jednak targi to są takim personalnym dotarciem, tak? Tutaj ludzie przechodzą, mogą się potknąć o nas przypadkowo, więc właśnie liczymy na takich klientów. To jest jedna grupa, a dru- druga grupa to są nasi użytkownicy, ponieważ mamy ponad pięćset systemów w Polsce zainstalowanych i Nasi użytkownicy odwiedzają nas chętnie, z którymi możemy o nowościach porozmawiać i to jest dla nas no, dużą wartością, ponieważ normalnie byśmy musieli dużo zainwestować czasu i pieniędzy, żeby ich wszystkich odwiedzić, a tutaj mogą do nas przyjechać i sobie porozmawiać z nami. No i to jest taka wartość właśnie targów, którą no bardzo doceniamy.